Cześć, witajcie, z tej strony Patro, a to jest kolejny odcinek y, z cyklu Rozegrajmy. Dzisiaj sobie pogramy w grę Puddle, y, która ostatnio wylądowała na, w ramach y, Xbox Live Arcade. Y, To jest wersja demo, ale muszę wam powiedzieć, że grę wciągnęła i zastanawiam się nad wykupieniem pełnej wersji. A zaraz zobaczycie dlaczego. Eee, mam tutaj cztery etapy. Eee, może przejdźmy sobie pierwszy. Gra kosztuje osiemset Microsoft Pointsów, czyli to jest taki standard dla gry, e, gier arcade. A dobra, przejdźmy do rzeczy, zaraz zobaczycie, na czym to polega. Jest to taka troszkę mm, gra troszkę logiczna, y, troszkę zręcznościowa. No zaraz zobaczycie. Jak widzicie, mamy y, płyn taki. I używając L T i R B, fu, co mówię, L T i R T, możemy obracać ekran. Yy, tu na przykład musimy yy, nacisnąć te przyciski. Musimy się rozpędzić. I właśnie na tym polega, abyśmy dotarli do końca tym płynem. Yy, jak najwięcej zostawiając go. No to jak widzicie, jakieś przeszkadzajki mamy. Nam, yy, zmniejsza się ilość wody. Pierwsze etapy są dosyć proste, ale podejrzewam, że następne będą coraz trudniejsze. Coś mi się wydaje, że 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 w kolejnych etapach również będzie takie coś jak różne kolory. No dobrze. Różne kolory płynów i będziemy musieli dopasowywać. No tu musimy się teraz rozpędzić. Strzałki nam pokazują, gdzie ma iść, więc nie ma problemu. I przycisk jest otwarty.
I to chyba będzie koniec etapu już. No. I to mamy koniec, exit. Na tym tego na końcu mamy podliczenie, ile czasu nam to zajęło. I trofeum. Dobrze, zobaczmy sobie jeszcze jeden level. Hmm. I widzicie, gra jest dosyć interesująca, jak na y, grę taką mniejszą. Więc niektórzy powinni być y, zainteresowani. No tu mam teraz jakieś otoczenie takie leśne. Chyba musimy uważać na to, to coś na drzewach, cokolwiek to jest. Ojajajajajaj. Dobrze. Możemy teraz skakać. Ajajaj. Gdy wejdziemy, to się robi takie czarne. Aha, to się przepala wtedy to. Bardzo ciekawy pomysł. Hmm. Żałuję, że tutaj chyba nie ma edytora. Bardzo yy, przydatny. Znam pomysłowość graczy i tu by na pewno ciekawe rzeczy porobili. Oj. Musimy zlecieć idealnie. No i koniec. Chyba. No. Oczywiście podsumowanie. Czas. I trofeum. No to masz srebrno. No nic, to był taki szybki materiał. Yy, informacyjny bardziej. Dziękuję za uwagę. Z tej strony mówił Patro. Cześć.